Trenuję dwa razy dziennie. Właśnie przyjechałem z obozu w Słupsku. W tym roku jest bardzo dużo obozów, co bardzo cieszy i można naprawdę dobrze się przygotować do igrzysk. Niedawno przylecieliśmy też z Mistrzostw Europy, gdzie właśnie ustanowiłem nowy rekord świata w pchnięciu. No mam nadzieję, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, to w Londynie byłem dwa razy czwarty niestety, najgorsze miejsca. I no chciałbym teraz zdobyć ten upragniony złoty medal i oczywiście jak uda się, to poprawić jeszcze raz ten rekord świata. Na pewno z roku na rok jest coraz większy. Jeśli chodzi o portale społecznościowe i tym podobne. No tak mi się wydaje, że z roku na rok jest coraz większy rozgłos. Tak bardzo, ponieważ w Londynie no niestety nie było chyba w ogóle żadnych jakichś wzmianek i no to trochę było przykre, ale no tak jak się dowiedziałem, w tym roku ma być szeroka, chyba 90 godzin ma być transmisji, więc to naprawdę cieszy. Na pewno więcej stadionów lekkoatletycznych. Jeśli chodzi o sport niepełnosprawnych, to więcej stadionów przystosowaniem dla na przykład wózkowiczów czy ogólnie osób niepełnosprawnych. I wydaje mi się, że tyle.